Jesteś gotowy na ostateczny przewodnik po boskim kodzie Nikoli Tesli? Przygotuj się, bo zaraz zanurzymy się w jednym z najpotężniejszych narzędzi manifestacji we wszechświecie. A wiesz co? Sam Nikola Tesla twierdził, że ta metoda posiada klucze do wszechświata. Pozwól, że zadam ci pytanie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak możesz odkryć tajemnicę wszechświata i stworzyć życie, o jakim naprawdę marzysz? Odpowiedź, mój przyjacielu, tkwi w metodzie 369. Ale zanim przejdziesz dalej, co to właściwie jest ta metoda 369? Obejrzyj ten film do końca, aby zrozumieć tę 32-sekundową technikę używaną przez samego Teslę. Galileusz kiedyś powiedział, że Księga Natury jest napisana w języku matematyki. Co by było, gdyby boski kod wszechświata zawierał się w magicznej sekwencji liczb 3, 6 i 9? Tesla mocno twierdził, że gdybyś naprawdę zrozumiał wielkość liczb 3, 6 i 9, posiadałbyś ostateczny klucz do odblokowania tajemnic wszechświata. Jego oddanie tej tajemnicy było tak wielkie, że celowo chodził 3 razy dookoła bloku przed wejściem do budynku, a nawet myjąc naczynia, używał dokładnie 18 serwetek, liczbę równą 3, 6 i 9. Ponadto konsekwentnie żądał pokoi hotelowych o numerach podzielnych przez 3. Ale poczekaj, najbardziej interesującą rzeczą jest to, że pod koniec życia Tesla wędrował przez korytarze skromnych hoteli i ostatecznie zmarł w pokoju 3327. Jednak pozwól, że podzielę z tobą ostateczną prawdę. Tesla nie był osobą dziwną, pochłoniętą przypadkową obsesją na punkcie liczb. Time Magazine uczcił go jako człowieka, który przywiódł światło na świat. Podarował nam prąd przemienny, AC, silnik indukcyjny oraz cewkę Tesli. Dodatkowo położył fundamenty pod koncepcje, które inni rozwijali, takie jak promieniowanie rentgenowskie, światła neonowe, piloty zdalne, radio i elektrownie hiperprądowe. Bądź uważny, ponieważ ten film przewyższy wszystko, co dotąd widziałeś na temat niesamowitej techniki manifestacji 369 Tesli. Ale zanim ujawnię tę potężną tajemnicę, pozwól, że podsumuję cenne spostrzeżenia, które zgromadziłem w 4 istotne idee, obejmujące zarówno naukę, jak i historię ludzką. Po pierwsze, odkryjmy tajemnicę matematyki wirowej. Nie będę się rozpisywał na ten temat, ale ważne jest wspomnienie o fascynującej sugestii znanego naukowca Marco Rodena. Zaproponował coś fascynującego. Sugerował, że liczby 3, 6 i 9 reprezentują specjalne połączenie między trzecią i czwartą wymiarem.
W trzecim wymiarze te specjalne częstotliwości 3, 6 i 9 pojawiają się jako wibracje w mikroświecie atomów, który nazwaliśmy czwartym wymiarem. Łączą one siły energetyczne, nadając im niezwykłą moc w naszym codziennym świecie. Kiedy badamy atomy, odkrywamy, że podążają one za boskim kodem 369. Niesamowite, że 99% atomu to pusta przestrzeń, gdzie liczba 9 odgrywa istotną rolę, co zgadza się z koncepcją pola wektorowego rozciągającego się od trzeciego do czwartego wymiaru. Trzeci powód leży w korelacji między liczbami 3, 6 i 9, a koncepcją czasu, który można podzielić na trzy naukowe pojęcia: przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Ponadto mamy 24 godziny dziennie, co sumuje się do szóstki, podobnie jak 60 minut w godzinie, które również dają 6, gdy są dodane razem, tak samo jak 60 sekund w minucie. Wreszcie obecność liczby 3 rozciąga się przez całą historię ludzką, rozważając koncepcję Trójcy – Ojca, Syna i Ducha Świętego. Tesla był zafascynowany trójcą energii, częstotliwości i wibracji, wierząc, że trzymają one klucz do wszystkiego, jak mądrze powiedział: jeśli chcesz znaleźć tajemnicę wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Te trzy elementy tworzą świętą Trójcę. Zatem zaczynamy technikę. Krok pierwszy. Wybierz trzy afirmacje, które chcesz przyciągnąć do swojego życia. Może to być coś w rodzaju: jestem podekscytowany i wdzięczny, że zarabiam 10 tysięcy dolarów miesięcznie. Jestem pełen radości i wdzięczności, że znalazłem swoją bratnią duszę. Albo chcę uzdrowić swoje zdrowie i być w doskonałej formie fizycznej. Lub chcę dostać awans i zostać najlepszym sprzedawcą w mojej firmie. Cokolwiek to jest, miej jasność i zapisz to. Przechodząc do kroku drugiego. Przeglądaj swoje afirmacje 6 razy dziennie. Tak, dobrze słyszałeś, 6 razy dziennie. Ale zanim przejdę dalej, chcę dać Ci pełen kontekst, abyś zrozumiał ogromną moc, jaka się tu przejawia. Te trzy afirmacje mają potencjał materializacji. Nawet jeśli nie widzisz tego jeszcze, istnieją one w polu kwantowym, jak pokazuje matematyka wirowa, mówiąc je na jawie i przeglądając je przez zaledwie 9 sekund. Za każdym razem, gdy aktywujesz ich energię, częstotliwość i wibracje, oto jak to robisz. Weź jedną z twoich afirmacji, na przykład jestem podekscytowany, że zarabiam 10 tysięcy złotych miesięcznie i przeglądaj ją przez 9 sekund. Ale nie czytaj po prostu słów. Przyjmij energię i podekscytowanie zarabiania tej kwoty.
Powiedz to głośno, jakbyś już to osiągnął. Wyobraź sobie, jak świętujesz to osiągnięcie. Powtarzaj ten proces dla każdej afirmacji 6 razy dziennie, przez 9 sekund każdorazowo, aby zanurzyć się w ich energii, częstotliwości i wibracji. Żeby ułatwić sobie praktykę, zalecam zorganizowanie jej w serię 9 dni. Umieść swoje afirmacje na lustrze, na ścianie albo nosić je w kieszonce na kartkach indeksowych, dzięki czemu zawsze będą pod ręką i łatwo będzie je przeglądać. Zaangażuj się w 9-sekundowy rytuał przez 9 kolejnych dni i obserwuj, co się przed tobą rozwinie. Ta technika jest naukowo udowodniona. Energia, której pragniesz, jest już obecna w polu kwantowym lub czwartym wymiarze. Czeka tylko na to, abyś się z nią połączył. To najprostszy i najszybszy sposób na nawiązanie tej więzi. Zobaczysz wyniki w ciągu 9 dni lub nawet wcześniej. Dziękuję wszystkim, którzy słuchali i dołączyli do mnie w tej niezwykłej podróży po mądrości Tesli i tajemnicach wszechświata. Jak podkreślił Tesla, trójca energii, częstotliwości i wibracji ma nadzwyczajną moc. Teraz nadszedł czas, aby działać i manifestować swoje pragnienia. Ta technika oparta jest na nauce, ponieważ energia nie jest nigdy tworzona ani niszczona. Już istnieje w polu kwantowym, czekając, aż ją wykorzystasz. Moi drodzy, przyjmijcie trójcę energii, częstotliwości i wibracji. Wkroczcie w swoją moc jako świadomy twórca i uwolnijcie nieograniczony potencjał w sobie. Pamiętajcie, że macie zdolność kształtowania swojej rzeczywistości. Wierzcie w moc swoich afirmacji i pozostańcie otwarci na przyjmowanie błogosławieństw, które was czekają. Do następnego razu trzymajcie się na najwyższej częstotliwości i manifestujcie swoje marzenia. Dajecie radę.